Siemaneczko i zapraszam na kolejny teścik. Czekajcie chwilkę, dobra. <clears throat> Kolejny, ostatni, w końcu ostatni, mamy to. Nasz ósmy dzień. Are you ready? Czy jestem gotowy? Oczywiście, że tak. Czy jesteście gotowi? Także lecimy z ósmym dniem. Czekajcie. I tak jak mówiłem, tutaj będą dwie paczki. Także dzisiaj mamy dwa testy. Yy, mamy tutaj oczywiście coś, co testowałem i myślę... Nie. Coś, co testowałem, czyli stroboskopy i takie małe yy, meteoryty. Meteorit, czyli po prostu takie trzaskające kulki, można powiedzieć, czyli znowu coś, co się powtarza, tak? Szkoda, yy, że nie ma tutaj petard w tym kalendarzu. Oczywiście do podsumowania, a raczej do omówienia naszego kalendarza przejdziemy sobie na końcu, czyli po tych testach. Jeszcze na końcu sobie po-, pogadamy o kalendarzu, czy to się opłaca, czy nie. No powiem, jest to dosyć drogie yy, za klasę F jeden, tak? No, drugi raz bym tego raczej nie kupił, aczkolwiek dla młodszych osób może się to nadać. Ale dobra, wracamy sobie do testów, yy, do naszych opakowań. Mamy właśnie tutaj stroboskopy i meteoryty. Yy, co zaczniemy najpierw testować? Myślę, że meteoryty, bo wiadomo, stroboskop potrzebuje więcej ciemności, że tak powiem. Aczkolwiek te trzaskające kulki meteoryty również będę nagrywał, jak się ściemni. Ale dobra, tego jeszcze w ogóle nigdy nie testowałem, także kolejna rzecz nowa. Yy, powtarza się tylko to, że znów to są trzaskające kulki. Co my tutaj mamy? Meteorit. Jest to produkt od Klaska. Bezpieczny produkt, dwa tysiące dziewiętnasty rok, kategoria F jeden. Instrukcji w języku polskim oczywiście nie ma. Yy, produkt chiński, minimalna granica wieku w Czechach, piętnaście lat, yy, rok, kurde, no, rok wyrobu <laughs> dwa tysiące dziewiętnasty. Yy, numer pro-, produkcji, numer serii dziewiętnaście zero jeden. Najlepiej zużyć do trzydziestego pierwszego dwunastego dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok. Przechowywanie od minus pięciu stopni Celsjusza do plus czterdziestu stopni Celsjusza. Natomiast maksymalna wilgotność wynosi osiemdziesiąt procent. D P jeden M Meteoryt. Certyfikat jest. N E C na właśnie ile sztuk? To dwanaście gram. Także dajcie mi chwilkę, ja sobie to na szybko otworzę. O, troszeczkę ich tutaj mamy.
No tak, chciałem powiedzieć na dwanaście sztuk, ale niestety mamy tutaj w opakowaniu tylko i wyłącznie jedenaście sztuk, a to z jakiego względu? Patrzcie, co Chińczyk dał do opakowania, dziady jedne. Puste kury, yy, opakowanie z samym lądem. No jakiś dramat. Masakra. Widzieliście, jak walą w chuja? No. Ale dobra, mniejsza. No, nikt nie będzie płakał, szczególnie, że to jakieś grosze kosztuje, tak? Tak mi się bynajmniej wydaje. <laughs> Wracamy do naszego opakowania, bo nie skończyliśmy. Chociaż tu już dużo informacji nie zostało. N E C dwanaście gram na dwanaście sztuk, chociaż w moim przypadku jedenaście sztuk. Oczywiście testy będą dwa, na początku odpalę jedną sztukę, a później dziesięć sztuk naraz. No i jeszcze tak się prezentuje tył. Język litewski. No i w sumie to by było na tyle. Teraz sobie przejdziemy do y, naszych cukierków, bo też to określenie takie na to jest. Takie cukierasy, że tak powiem. One są w, w różnych kolorach. Mamy tutaj kolor czerwony, y, zielony, taki ala purpurowy, żółty i niebieski. Najwięcej jest kolorów zielonych, ale wiecie, kolorki raczej żadnego tutaj yy, nic tutaj nie mają do powiedzenia, tak? Bo to jest wszędzie to samo, to znaczy to podejrzewam, że to tam jakiś ma kolorek, tak? Odnośnie już samego cracklingu, no bo to jest po prostu zwykły crackling i tyle, tak? E, także weźmiemy sobie coś do omówienia. Może to najpierw, albo wszystkie kolorki w sumie wam pokażę tak pojedynczo. No tak to wygląda. To jest zwykły... Dobra, chyba znowu powinienem to zrobić, żeby wam pokazać, co tutaj się kryje. A kryje się tutaj coś takiego. Oczywiście tak nie róbcie, tak? Jest to po prostu... No właśnie, tego się bałem. Aha, czyli to jest... To nie jest, to nie ma żadnego wejścia. Ten ląd nigdzie nie wchodzi do środka. On jest po prostu przymocowany po zewnętrznej stronie. Ok, czyli ja to po prostu tym papierkiem yy, z powrotem zalepię, no i to się powinno trzymać. Yy, oczywiście wy tak nie róbcie, nie otwierajcie tego, no bo tak się też, ale to teraz strasznie brudzi, no niestety. Dobra, yy, ja sobie to zaraz, chciałem wam tylko to tak zaprezentować, ja sobie to zaraz oczywiście z powrotem poskładam. Weźmiemy sobie inny kolorek. Czekajcie, muszę na chwilę paluchy przeczyścić. Chociaż troszkę, bo naprawdę trochę to pobrudziło. Weźmiemy sobie teraz, widzicie? Weźmiemy sobie teraz kolorek niebieski, no i tak to się prezentuje. No lącik tutaj, ląciki są krótkie, to jest no powiedzmy jeden palec, półtora, niecałe półtora. Tak to wygląda.
Osadzenie, no tu jest w porządku, tak? Ale widzicie, widzicie co się dzieje. Dlatego fajne, fajnie, że też to pokazuję. Myślę, że dobrze, że to pokazuję. Jak się odbezpieczy ten papierek, no to lącik natychmiast odpada, także też tak nie róbcie, tak? Niebieska sztuka, zielona, jeszcze raz Wam pokażę inna. No, nie ma tak naprawdę o czym mówić. Żółty. Mm. Purpura taka. No i tyle z kolorków. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o meteoryty. I też będziemy to tak testować. Na początku polecam meteoryty, a później drugi teścik, czyli nasze stroboskopy. Ja to już testowałem, to muszę Wam powiedzieć. No i tutaj w opakowaniu są cztery sztuki. No i jest to... <laughs> E, czekajcie, no nie wiem, sześcio-ośmiosekundowy, sześcio-ośmiosekundowa błyskająca tabletka. I tyle. Yy, nic więcej. Także no, bardzo króciutki yy, stroboskopik. On chyba nawet kosztuje niecałe trzy złote chyba to kosztuje. Na stronie tanie fajerwerki kropka p l. Yy, tutaj instrukcja też nie ma. Dobra. Stroboskop Klasek, kategoria F jeden, S jeden dwa S, stroboskop mały. Certyfikat N E C, N E C na cztery sztuki siedem gram. Produkt czeski, minimalna granica wieku w Czechach piętnaście lat. Kod produkcji dwa zero zero jeden, rok wyrobu dwa tysiące dwudziesty rok. Najlepiej zużyć do trzydziestego pierwszego dwunastego dwa tysiące trzydziestego rok. Przechowywanie od minus pięciu stopni Celsjusza do plus czterdziestu stopni Celsjusza. Natomiast maksymalna wilgotność wynosi osiemdziesiąt procent. Przechodzimy sobie do tyłu. No i w sumie tutaj są te same informacje co na tych meteorytach. Także myślę, że to by było na tyle. Cztery? Cztery. O, jakieś większe się wydają. Ja je już bardzo dawno testowałem, wtedy wydawały się takie maluchy, ale ląty są tutaj naprawdę fajne. Normalnie jak w petardach niektórych, takich lepszych petardach, jeżeli chodzi o ląty. Niektóry, mm, mowa tutaj o albańskich produkcjach. Albańskie petardy naprawdę ląty mi się z tym kojarzą. Ma dziwne, bo to jest chińskie, nie? Te stroboskopy są chińskie, ale albańskie petardy mają tak zajebiste ląty. Mi się to strasznie podoba. Czekajcie, weźmiemy sobie jedną sztukę do jakiegoś krótkiego omówienia. Ja sobie je tutaj na razie z boku daję. A weźmiemy tą. Myślę, że najdłuższy lącik. Tak się prezentuje nasz stroboskopik. Tak to wygląda. Tabletka, można powiedzieć. Bynajmniej tak, tak są stroboskopy takie większe nazywane w instrukcji. Błyskająca tabletka. Także no, to nie jest moja. Ja sobie tego nie wymyśliłem. Ale ląty, patrzcie, kocham to. Trzy palce, naprawdę solidny kawał lątu. Osadzenie również dobre. Bardzo dobre, czekajcie, no to jest oczywiście sklejka. Nie, bardzo, bardzo dobre, naprawdę, bardzo dobrze jest tutaj to sklejone, fajnie. Fajnie, lądzik gruby. Znaczy, nie, może nie tyle co gruby, aczkolwiek też jest troszeczkę grubszy, ale naprawdę w dotyku taki czuć, że to nie jest chińskie. Paradoks, bo to jest produkcja chińska. <laughs> Ale naprawdę fajnie, fajny lądek. Także to, to się ceni, to się zawsze ceni. Druga sztuka. No, jeszcze dwie. Czy jakaś gorzej wykonana? No jest jedna gorzej wykonana. Nie ta. Tutaj wam pokażę troszeczkę. Jakieś dziurki tutaj ma, widzicie? Jakieś takie, a to chyba bardziej kwestia estetyki. Dobra. Yy, także to by było na tyle z naszego omówienia. No, tak jak się spodziewałem, dziesięć minut pieprzenia. Ale no i, i będzie jeszcze dłużej pieprzenia, bo na końcu oczywiście jeszcze będzie podsumowanie naszych meteorytów i stroboskopów, no i jeszcze będzie podsumowanie naszego kalendarza, czy coś się opłaca, czy nie. Także podejrzewam, że odcinek plus dwadzieścia minut będzie trwał. Yy, no czasem tak jest, szczególnie yy, kto mnie dłużej ogląda, to wie. Yy, to by było na tyle już z naszego wstępnego omówienia. No i co? Lecimy z testami. No i na początek, czekajcie, na początek lecimy z Meteorit, a później Stroboskop.
No i czas na podsumowanie naszego kalendarza i naszych dzisiejszych dwóch testów. Dobra, najpierw zaczniemy sobie od meteorytów, czyli od tych y, trzaskających kulek. Y, powiem tak, jedna sztuka crackling, no krótki, można powiedzieć, natomiast y, te dziesięć sztuk, tak dziesięć, bo no niestety, tak jak widzieliście w opakowaniu, jedna sztuka po prostu był sam ląd, bez niczego. Także Chińczyk, oj nieładnie, nieładnie. Ale dobra, no dziesięć sztuk naraz już zdecydowanie lepiej to wszystko wyglądało, tak? Także no dziesięć sztuk, crackling wtedy naprawdę fajny, robi nawet robotę, można powiedzieć, szczególnie w lasku i szczególnie wieczorem. To wtedy takie coś naprawdę robi wrażenie, można powiedzieć, lekko mówiąc. Aczkolwiek ocena końcowa, piątkę z plusem dam. Dlaczego? No bo to, to nie jest petarda. W swoich testach, które testuję, no najbardziej lubię petardy, później myślę, że są wyrzutnie. No a takie bajery, pirobajery, no to wiecie, no z pirobajerów to lubię chyba najbardziej bączki. Tak mi się wydaje. Ale dobra, no ocenka piątka z plusem to nie znaczy, że produkt jest zły, jest po prostu średni z zalążkiem na niezły. pięć plus na dziesięć. Szczególnie wieczorem. Jeżeli wieczorem odpalacie te trzaskające kulki, to naprawdę jest spoko. No w dzień, no to podejrzewam, że to by nie miało żadnego wrażenia. Dobra, i przechodzimy do rzeczy numer dwa, czyli do naszych stroboskopików. I powiem tak, bardzo krótki czas trwania, bardzo króciutki, aczkolwiek błysk w lesie bardzo mocny. Tak na żywo to tak aż za bardzo nie, nie oślepia, ale patrząc na nagranie na kamerce, to naprawdę aż cały ekran jest jasny. Także no, stroboskopy w lesie robią jeszcze większą robotę. Nawet takie gówno małe, za przeproszeniem, bo to, to, to no jest gówno, to trwa dosłownie, nie wiem, pięć sekund. Wydawało mi się, że starsze partie miały ten czas trwania wydłużony. No tutaj jest jakby troszeczkę krócej, ale jakby intensywniej, nie wiem. Z tego względu, że tamten test tych stroboskopów nie testowałem w lesie, tylko testowałem na takiej polnej drodze wśród krzaków i możliwe, że ten efekt oślepiający nie był aż tak bardzo mocny. No tutaj jest inaczej, testując to w lesie. Także no ocena może być troszeczkę niesprawiedliwa. Mm. Dałbym temu tak, no cztery sztuki. A, jeszcze jedno. Yy, widzieliście ostatni teścik. Miały być trzy sztuki. No niestety odpaliły się tylko dwie. Yy, przepraszam, aczkolwiek zaraz <laughs> potem odpaliłem tą jeszcze jedną. No, lącik się jeden nie zapalił, tak? Dobra, ale przechodząc do oceny końcowej, no myślę, że taką można dać szósteczkę z minusem. Tak jak tutaj <clears throat> dałem pięć plus, meteoryt, tak tutaj stroboskopom daję ocenę Szóstkę z minusem. Naprawdę niezłe. Yy, nie wiem, yy, podejrzewam, że jakbym to testował znów na polnej drodze takiej, wśród takich, wiecie, małych krzaczków. Pora dnia tutaj, znaczy pora dnia ma znaczenie, ale jakbym to testował w nocy w, yy, w nocy na polnej drodze, a w nocy w lesie, to jest zdecydowana różnica. No naprawdę, tutaj testując to w lesie, robi robotę. Robi robotę, mocno oślepia. Bynajmniej na kamerce, no, znaczy na żywo, tutaj jak to nagrywałem i się na to przez chwilę patrzyłem, to również oślepia, także nie ma, nie jest źle, naprawdę, nie ma tragedii. Także mówię, szóstkę z minusem dam. Dobra, krótkie cięcie i przechodzimy do omówienia naszego kalendarza. No i to by było na tyle z naszych, z naszego osiem Days Pyro Challenge. No i tak, od czego by tu zacząć? Najpierw od ceny. Cena aktualna trzydzieści trzy trzydzieści pięć złotych, to się waha na stronie tanie fajerwerki kropka p l. Czy kupiłbym to drugi raz? Nie. Dlaczego? Jest tu tylko i wyłącznie klasa F jeden. No i są to rzeczy, które kupując osobno, czy wyszłoby taniej? Podejrzewam, że tak. Mamy tu osiem dni, na końcu mamy te dwie paczki, ok, dziesięć paczek za dziesięć paczek śmiesznych rzeczy, można <laughs> powiedzieć, za trzydzieści pięć złotych. No, tak se. No wiecie, tutaj wy-, dochodzi jeszcze wykonanie kalendarza, nie? Tego całego plastiku, tak? Także no, może dlatego to jest aż tak, nie wiem, drogie. E, no trzydzieści pięć złotych, coś takiego, no nie wiem. E, powiem tak, ja bym tego drugi raz nie kupił, ja bym tego nie kupił, ale jeżeli chcecie sprawić przyjemność, y, swojemu dziecku, jakąś, nie wiem, jakiś po prostu mały prezent odnośnie pirotechniki, to to się wtedy fenomenalnie nadaje, naprawdę. Jeżeli mówimy jakiś, o jakimś dziecku, no nie chcę teraz mówić wieku, wiadomo, pirotechnika jest plus osiemnaście, ale wiadomo, jeżeli wychodzicie, y, z dzieckiem, oczywiście pod, pod nadzorem i wy to odpalacie, pokazując dziecku, jak na przykład działa pirotechnika, no to wtedy taki kalendarzyk jest naprawdę świetną, świetnym rozwiązaniem, naprawdę. I wtedy to się sprawdza, wtedy. Także ja bym to kierował, y, no i tu jest właśnie taki paradoks, y, dla najmłodszych, aczkolwiek wiecie, pirotechnika w Polsce jest od osiemnastego roku życia, ale no stricte jest to robiony przedmiot dla najmłodszych, także to, tak to wygląda i tak to myślę jest. No dla mnie, dla gościa, który ma już dwadzieścia siedem lat zaraz, no <laughs> to w ogóle nie sprawia, znaczy może, mm, może lekko jakąś fraj, nie wiem, nawet nie można tego nazwać frajdą, myślę, lekki uśmiech na twarzy może się pojawiał, y, o, o, odkrywając te kolejne dni, ale patrząc, y, na moc, y, danych produktów, jakie są w tym kalendarzu, no to jest, y, troszeczkę no słabo, no po prostu jakby tu jeszcze były jakieś petardy i mówię o pikolakach, jakby tu na przykład, nie wiem, była Explosive jeden, tu by na przykład było Explosive dwa, na przykład Explosive trzy, wiecie, na przykład mała paczka turbo, to by było spoko, nie?
Taki pomysł teraz naprawdę, jakby ktoś zrobił taki kalendarz, nie? Kalendarz petard klasy F dwa. Można normalnie luzem wsadzić, nie? No kurczę, to by myślę miało większy jakiś, znaczy nie chcę powiedzieć, że sens, bo to, to też ma sens. Szczególnie, szczególnie mówię, jeżeli to jest skierowane dla tych młodszych odbiorców, tak? No tak mi się wydaje, że to jest dla tych młodszych odbiorców. Tak to jeszcze raz. Aha, no i co? Yy, co do rzeczy, jakie tutaj były? No, zimne ognie, bączki, trzaskające sznurki, stroboskopy, trzaskające kulki, diabełki. No i w sumie tyle, no. Bączki były dwa razy, mm, ale jedne były z cracklingiem, te Tasmania, także one były spoko. A co do produktów, jakie tu, co bym mógł tutaj, co mi się podobało? Hmm. Nie no, te bączki Tasmania były spoko. Znaczy ja tam ogólne oceny to dawałem tak pięć, sześć, coś takiego. Chyba żadnemu, żadnej rzeczy z tych nie dałem siódemki. Nie, nie dałem siódemki żadnej rzeczy. Mm, także no widzicie, no same takie średnie i niezłe produkty tutaj były. Niezłe to na pewno mówimy tutaj o bączkach, trzaskające sznurki, Bołhacji prowadzki, pamiętam, one były tu, one były ciut głośniejsze od trzaskających sznurków pulling, które testowałem. No i tak można sobie jeszcze gdybać, ale no rozmawiać, ale no ocena jakaś końcowa, trzeba już przejść do rzeczy. I tak dzięki, chociaż nie do końca, znaczy widziałem po wyświetleniach, yy, chyba lepiej by to wyglądało, jakbym w ciągu jednego dnia to wszystko otworzył i ocenił, bo tak patrzę po wyświetleniach, to yy, wyświetlenia oczywiście długich filmów, bo shorty to tam mają po, powyżej tysiąca, ale wyświetlenia tych długich filmów to tam po, po dwadzieścia, po trzydzieści, nawet mniej niż trzydzieści, jeżeli chodzi o te poszczególne dni tego kalendarza. Także no lepiej chyba by to wyglądało, jakbym to w całości od razu nagrał. Aczkolwiek wtedy film również by trwał, nie wiem, z moim gadaniem i tak dalej, to myślę, że nawet i godzinny film by wyszedł. <laughs> Dobra, bo to i tak już będzie, myślę, powyżej dwudziestu minut coś. Przechodzimy do oceny końcowej. Także tak, zalety dla najmłodszych i dużo produktów. Wady, klasa F jeden, no i cena. Dla mnie cena, dla niektórych może nie. trzydzieści pięć złotych. Coś koło tego aktualnie. Mm. Także przechodzimy do oceny końcowej. Także zdecydowałem, że ocenę końcową, jaką bym tutaj wystawił, to szóstkę z plusem. Szóstka z plusem. Yy, dlaczego? Dlatego, że pierwszy raz widzę coś tak jakby wykonanego z pomysłem, bo to jest naprawdę dobrze wykonane z pomysłem. Coś nowego, coś, no, <laughs> coś nowego, chociaż to jest stary produkt, to już chyba wyszło, nie wiem, z dwa trzy lata temu, tylko ja to dopiero teraz testuję, ale to jest i tak coś nowego, jeżeli chodzi o ten rynek pirotechniczny. Dużo produktów w jakimś kalendarzu zmieszczonym.
Także no mówię, sześć plus, jeszcze raz, ocena końcowa na dziesięć, szóstka z plusem dam, ale mówię, no ja bym drugi raz tego nie kupił. Cena i jeszcze raz cena. No i z tego względu, że jest to właśnie tylko i wyłącznie klasa F jeden, no tak jak mówiłem wcześniej, jakby tutaj jeszcze były jakieś petardki, chociaż, chociaż jedno opakowanie petard, to już naprawdę by zrobiło wtedy zdecydowaną robotę i myślę, że ocena może i nawet by była do siódemki, taką siódemkę z minusem mógłbym dać, jakby tu jeszcze była chociaż, ta je-, chociaż to jedno opakowanie petard. Takie wiecie, na przykład Explosive jeden, cyk, w ostatnim dniu. Mega, naprawdę. A tak to mówię. Yy, produkt skierowany bardziej do tych młodszych osób, bo mi to jedynie sprawiało frajdę, otwierając te kolejne dni, yy, tak jak powiedziałem wcześniej, tylko i wyłącznie yy, na takim poziomie mi to sprawiało frajdę, że wywołało to jakiś tam minimalny uśmiech na mojej twarzy. I to wszystko. Jakby tu były mocniejsze produkty, klasa druga chociażby się pojawiła, siódemka na bank by była. Ale no nie mówię, to jest naprawdę ciekawy produkt z branży pirotechnicznej. Coś, coś innego, po prostu coś innego. sześć plus na dziesięć, całkiem niezły produkt, naprawdę. Jeżeli, uwaga, jeżeli na przykład chcecie coś kupić yy, pod choinkę dla swojego dziecka, które, nie wiem, interesuje się pirotechniką, która jest w trakcie zapozy-, yy, zapoz-, zapoznania się z branżą pirotechniczną, to jest naprawdę dobry pomysł. To jest naprawdę dobry pomysł. Także jeżeli coś, mm, jeżeli nad, myślicie nad jakimś prezentem, jeżeli sami jesteście, jeżeli sami lubicie pirotechnikę, to to się naprawdę sprawdzi jako dobry prezent. To się naprawdę sprawdzi jako dobry prezent, nie tylko pod choinkę, po prostu w okresie jesienno-zimowym możecie coś takiego zakupić. Myślę, że naprawdę to zda egzamin. Dobra, <laughs> naprawdę. No tak, tak jak mówiłem, no, podsumowanie będzie bardzo, bardzo długie. Dziękuję jeszcze raz, że oglądaliście przez osiem dni ten challenge. No i co? Do zobaczenia już, można powiedzieć, w normalnych testach. sześć plus na dziesięć. Dzięki jeszcze raz, że oglądaliście ten challenge i do następnego filmu.